Witajcie, cześć! W tym poradniku pokażę Wam, jak przypisać serwer do swojego konta na liście serwerminecraft24.pl, tak byście mogli tym serwerem zarządzać, jak on się prezentuje na tej liście, czyli przede wszystkim podpięcie wersji, trybów, innych tagów, jakie macie tutaj wyszczególnione oraz oczywiście na dole, jak sobie zjedziemy, mamy sekcję social media, gdzie możecie pokazywać jakieś najnowsze wasze edycje, jakieś trailery, może jakieś eventy. Możecie prezentować tu do graczy szukających serwerów co tylko chcecie, możecie to update'ować na bieżąco, co na przykład edycje, a możecie po prostu wstawić tu jakieś takie ogólne trailery z waszych social mediów, żeby gracze mogli się zorientować, jak wasz serwer wygląda. Uważam, że to jest mega, mega fajny feature, dlatego że tak normalnie na innych listach serwerów Minecraft nie ma tej możliwości, po prostu ktoś przychodzi, widzi jakiś serwer na liście i w sumie nic o nim nie wie, a tutaj możecie się graczom zaprezentować, także ja uważam, że mega spoko. Oczywiście to wszystko jest interaktywne, tutaj możemy sobie wybierać, znaczy odtwarzać te filmy, również tutaj z Facebooka mamy, łatwo ktoś może wejść na waszego Facebooka, gdzieś tam dalej sobie poszukać innych postów. Oczywiście mamy też TikToka, Instagrama, te tutaj kafelki są dość interaktywne, także fajnie wasze posty i filmy będą wyświetlać, także zaczynamy. Co warto jeszcze dodać, oczywiście ten tutaj wykres aktualizuje się sam z czasem, więc po prostu musicie mu dać troszkę czasu. On sobie bada, ile macie graczy na serwerze codziennie, co jakiś czas, także to będzie się kreować z czasem ten wykres. Oczywiście można tu sobie cofać do jeszcze starszych danych, no w tym momencie jeszcze tych danych nie ma, to jest logiczne. I w przypadku ModTD oraz ikonki to też się aktualizuje z czasem, więc jeżeli zmienicie sobie na serwerze ikonkę albo ModTD, no to wtedy musicie chwilkę poczekać i to się samo zaktualizuje, także o to się akurat nie martwicie w ogóle. Podobnie te statystyki tutaj w tym tabie to też nabija się po prostu automatycznie. Ok, więc przede wszystkim ja mój serwer dodałem już sobie na listę. Jeżeli to jest proste, jeżeli nie wiecie mimo wszystko, jak to zrobić, macie jakieś problemy, to oczywiście na YouTubie znajdziecie do tego osobny poradnik, gdzie jest w pełni od deski do deski wszystko wytłumaczone, więc akurat ten krok tutaj pomijamy. Serwer jest już na liście. No i wystarczy, że w niego wejdę i mamy tu już o nim podstawowe informacje, no ale żeby właśnie dodać sobie tutaj social media załączyć, żeby wypełnić wersję, tryby i ustawić inne fajne rzeczy, musimy się zalogować i przypisać go do swojego konta. Jak widzicie, jest tu przycisk przypisz i możemy go użyć, ale właśnie musimy się najpierw zalogować. Więc ja w prawym górnym rogu klikam zaloguj się. No i teraz oczywiście możecie się zalogować standardową metodą, klasyczną e-mail, hasło, jeżeli wcześniej się tutaj zarejestrowaliście, a jeżeli nie chcecie, chcecie bardzo szybki login, to oczywiście możecie zalogować się tutaj Googlem, tutaj Discordem, tutaj Redditem. Ja teraz wybiorę Discorda, żeby było szybko i sprawnie, przenosi nas tutaj na stronkę, na podstronę Discorda, logujemy się, ja też logowałem się wcześniej, więc to bardzo szybko przeszło. Jeżeli logujecie się pierwszy raz, po prostu klikacie tam potwierdź, że chcecie się Discordem zalogować, no i w prawym górnym rogu już widzimy, że udało nam się zalogować. No i teraz jeszcze raz możemy nasz serwer znaleźć sobie tutaj na liście.pl.
I teraz klikając przycisk przypisz, już faktycznie będziemy mogli to zrobić. I uwaga, mamy dwie metody tej weryfikacji, czy serwer jest wasz, czy należy do was. Ogólnie to jest dodatkowy krok, który musicie wykonać, ale oczywiście jest on potrzebny, bo inaczej ktoś mógłby zarządzać waszym serwerem, a tego nie chcemy. Więc musimy potwierdzić, że to wy jesteście właścicielami swojego serwera i do tego służy metoda z ModTD oraz metoda z strefą DNS. Więc te dwie metody wam pokażę, wybieracie jedną z nich, która wam bardziej odpowiada. Zaczniemy sobie od ModTD. Więc sprawa jest banalna. Wystarczy, że ustawicie ModTD swojego serwera na ten kodzik, który się tutaj wyświetla. Możemy go sobie tutaj przyciskiem skopiować. Jest on skopiowany. Teraz wchodzicie w pliki swojego serwera, może być to oczywiście na waszym web hostingu, jeżeli ma opcję zarządzania plikami, jeżeli nie, no to połączycie się przez jakieś WinSCP, FileZilla, programy, które pozwalają wam się połączyć z plikami. To jest główny folder mojego serwera, czyli oczywiście mamy tu foldery typu plugins i tak dalej, ale nas interesuje w tym głównym folderze plik server properties. Otwieramy go sobie jakimś notatnikiem albo innym programem. Ja sobie akurat wybiorę Visual Studio, Notepad++ też się nada, cokolwiek, co wam po prostu otworzy ten plik, to jest plik tekstowy, więc będzie łatwo. I teraz mamy tu różne parametry zarządzania naszym serwerem. No i jedna z tych linijek właśnie odpowiada za ModTD. U mnie to jest mój serwer i jak sobie faktycznie wejdziemy tutaj, mam ten serwer dodany, odświeżę sobie listę, to faktycznie ModTD jest mój serwer. No i teraz jeżeli wejdziemy sobie z powrotem do naszych plików, tutaj do pliku Server Properties i ustawimy sobie właśnie, wkleimy tą linijkę, którą podaje Wam strona, którą widzieliśmy w tym miejscu. Po prostu skopiowałem to przyciskiem i po prostu sobie w ten config tutaj to wklejam, żeby moje ModTD po prostu miało taką formę. Ctrl S, zapisuję plik. Teraz na moim web hostingu restartuję serwer, żeby to ModTD się zaczytało, czyli teraz restartujecie serwer. No i za chwilkę, jak serwer się zrestartuje, to zobaczymy tutaj po odświeżeniu, czy ModTD się zmieniło. Dobra, serwer powinien być już włączony, proszę bardzo, ModTD nam się zmieniło, kod właśnie tak wygląda i teraz po prostu jak już wiemy, że tak się stało, to możemy kliknąć sobie przycisk zweryfikuj. Teraz trwa weryfikacja, czekamy parę sekund, mamy informację w prawym górnym rogu, że udało się, pomyślnie zweryfikowano. Jeżeli Wam tutaj odrzuca, to znaczy, że po prostu coś źle macie w tym ModTD, ono musi mieć taką formę, czyli na pewno sobie tą listę odświeżcie, zobaczcie, czy na pewno to widzicie, czy jest na pewno ok, czy podajecie dobre IP i wtedy na pewno weryfikacja się uda. No i teraz, jak już widzicie, pojawił się przycisk edytuj i ten serwer możemy edytować, wchodząc sobie właśnie tym przyciskiem, lub również mamy tutaj zakładkę Twoje serwery, jak sobie wejdziecie na swój profil i ten serwer nam się już tutaj wyświetla i możemy go sobie edytować. No tak naprawdę na zawsze, to konto jakby Wam nie zniknie, macie konto w naszym systemie, więc możecie tu wracać, kiedy tylko chcecie.
Teraz zajmiemy się drugą opcją, jak zweryfikować serwer na naszej stronie, jeżeli nie chcecie używać metody z ModTD, no bo na przykład nie chcecie zmieniać ModTD, bo macie jakieś ładne, wasi gracze już grają u was na sieci i nie chcecie, by nagle wasze ładne ModTD zmieniło się w ten napis, to wtedy bez problemu możecie to zrobić bez używania ModTD i do tego wam właśnie potrzebna strefa DNS z rekordem TXT. Czyli jeżeli macie serwer, gdzie możecie połączyć się z nim za pomocą waszej custom domeny, to znaczy, że gdzieś ustawialiście strefę DNS. I w tą strefę się właśnie udajemy. Ja mam na Cloudflare, oczywiście wy możecie mieć gdziekolwiek indziej, na jakimś hostingu domen, na jakimś hostingu serwerów i tak dalej. Gdzieś macie tą strefę, gdzie ustawialiście właśnie sobie to IP i teraz w tej strefie DNS dodajemy sobie rekord, wybieramy, że ma być to rekord TXT. To jest po prostu rekord taki czysto informacyjny, on nic wam nie zmienia w sieci ani nic takiego. Dajemy sobie małpę w zakładce nazwa i w content wklejamy sobie dokładnie ten link, który tutaj mamy na dole, więc ja sobie go kopiuję i w content go umieszczam, klikam save i zaraz powinniśmy kliknąć przycisk zweryfikuj i zobaczyć, czy poprawnie nam przypięło serwer. I jeszcze dla pewności pokażę Wam, odświeżę ModTD, teraz to jest napis mój serwer, więc na pewno zadziała nam opcja druga podczas tej weryfikacji, więc klikamy zweryfikuj, czekamy chwilkę, mamy niepowodzenie, więc czekamy dłużej. Ważna notka, jeżeli używacie Cloudflare albo jakiegoś innego systemu, który chroni wasz serwer, upewnijcie się, że na chwilę wyłączycie tą ochronę, żeby Cloudflare była tylko pośrednikiem jako DNS i nie wprowadzała nam jakiegoś zamętu. I teraz, jeżeli sobie to odłączymy, to klikniemy sobie zweryfikuj. Serwer pomyślnie zweryfikowany, udało nam się to zrobić za pomocą DNS, także ta metoda też jest do Waszej dyspozycji. Oczywiście teraz możecie sobie przywrócić to proxy na Cloudflare lub innym systemie, to nie jest problem, ale na czas weryfikacji na wszelki wypadek to wyłączcie. I oczywiście możemy tu już wejść w strefę edytuj oraz nasz serwer pojawił się w zakładce Twoje serwery i możemy też z tego punktu go edytować. A co edytować? No to zajmiemy się tym teraz. No i oczywiście widzimy tu opcję promowania serwera, zakupu baneru, pobrania naszego pluginu do nagród. To wszystko możecie obczaić w naszych innych poradnikach. Teraz skupmy się bezpośrednio na edycji tego serwera, by on był po prostu atrakcyjny dla graczy, którzy przeglądają naszą listę. Więc oczywiście możemy wybrać sobie, jakie wersje obsługujecie, po prostu je wybieracie i czekacie, aż pokaże Wam się, że dane są zaktualizowane. Nie musicie tutaj klikać żadnego przycisku zapisz, ani nic takiego, po prostu sobie to się automatycznie zapisuje. Więc wybieracie wersję, którą obsługujecie, dlatego że jeżeli ktoś będzie chciał sobie wyszukać właśnie jakąś specyficzną wersję, na przykład 1.21.6, no to wtedy ten serwer Wam się tu pojawi i ktoś będzie mógł na niego wejść wyszukać go sobie i że może ta wersja go interesuje i może chce akurat wejść na wasz serwer. Ok, wracamy do edycji. Tak samo jest oczywiście z trybami, to będzie wszystko aktualizowane, jeżeli będą jakieś nowe banger tryby albo nowe wersje Minecrafta wychodzić, to oczywiście będzie to wszystko dla Was tutaj dostępne. No i podobnie zaznaczamy sobie po prostu, co mamy na serwerze, jakie tryby, no i również oczywiście Wasz serwer będzie w filtrach się wyświetlał. Nie wiem, co kliknąłem. Kliknąłem na przykład Lifesteal, ok, znajdźmy Lifesteal, ok, Lifesteal i tutaj Wasz serwer będzie się oczywiście wyświetlał. Dobra, wracamy znowu do edycji. Tym razem wybieramy, czy serwer jest premium, czy non-premium. To się też wybiera podczas dodawania serwera, więc nie musicie się tym martwić, jeżeli to po prostu wcześniej ustawiliście, ale jeżeli by się coś zmieniło, to oczywiście możecie sobie tutaj przestawić, że na przykład jesteście serwer premium, żeby ludzie, którzy szukają tylko serwerów premium, mogli was łatwo też na stronie wyfiltrować. Ja zostawię sobie non-premium. Dobra, i teraz mamy jeszcze oczywiście platformę, czy macie serwer Java, czy macie serwer Bedrock, możecie mieć też dwa zaznaczone, dlatego że oczywiście za pomocą pluginów typu Geyser MC możecie mieć kompatybilność Java, Bedrock, więc jakby też mamy taką opcję, żebyście zaznaczyli dwie te opcje, żeby ludzie wiedzieli, że macie i to, i to. No i również, jeżeli chcecie skomunikować ludziom, że szukacie kogoś do administracji, żeby ludzie mogli się do was zgłaszać na jakimś Discordzie czy gdzieś indziej, to możecie sobie odhaczyć, że otwarta jest rekrutacja i ludzie na liście będą to widzieć. Podobnie, jeżeli chcielibyście sprzedać wasz serwer, no to też mamy tutaj taki tag, żeby ułatwić ludziom szukającym serwery do wykupienia znalezienie was. Więc mogę wrócić na listę, wejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, co się zmieniło. Mamy przede wszystkim wypełnione te wersje, które wcześniej były puste, oczywiście na te, które ustawiliśmy. Mamy również tryby, premium, lokalizacja ustawia się sama, wykrywamy, gdzie jest zlokalizowany wasz serwer. No i tagi inne mamy tutaj z rekrutacją i ze sprzedażą serwera. Dobra, wracamy znowu do edycji i teraz zajmiemy się social mediami, czyli bardzo fajna funkcja na naszej stronie. Więc po pierwsze możecie dodać sobie swoją stronę www. Ja oczywiście jej nie mam, dlatego że jest to taki zmyślony serwer testowy pod odcinek, ale po prostu podajcie sobie tutaj adres waszej strony www. Jeżeli chcecie wkleić jakąś inną, to nie przejdzie. To musi być wasza domena, czyli ta część główna, to musi być część, którą macie tutaj. Po prostu wasza strona musi pasować do domeny waszego serwera. Ok, ja tak naprawdę tej strony nie mam, więc sobie po prostu to zostawię puste. Możemy Discorda, dalej posłużymy się przykładem Hypixela, żeby to miało sens, dlatego że no, ten serwer nie ma żadnego Discorda. Oczywiście wklejacie tu swój Discord, waszego serwera. Dane się dalej aktualizują na bieżąco. Możemy sobie podać również YouTube'a, czyli również podam YouTube'a tutaj Hypixela, po prostu główny profil Hypixela, kopiuję sobie stąd link. Możemy podać sobie TikToka, więc również weźmiemy TikToka Hypixela, kopiujemy sobie główny link tutaj z góry, wklejamy. Identycznie sprawa się ma z Instagramem, też sobie kopiujemy link z góry i wklejamy fanpage Instagram w to miejsce.
No i tak samo właśnie z Facebookiem, kopiuję link z góry i sobie go wklejam. Ok, zobaczmy, co teraz zmieniło się na naszej stronie, więc przede wszystkim pod wykresem, który już zaczął się swoją drogą aktualizować, potem jak dodałem serwer, już bada mi tu, ile mam graczy, jest ich 0. <laughs> I pod tym wykresem wyświetlają się nam social media, jak sobie ktoś kliknie, to go przerzuca na nasze social media, więc fajnie. Oprócz tego, jak sobie zjedziemy, poszerzyło nam się FAQ, które również opowiada o tym, jak dołączyć na przykład właśnie na naszego Discorda, czy na przykład to dotyczy akurat wcześniejszych edycji, ale na przykład jakie są wersje naszego serwera, albo jakie tryby są dostępne. Więc to FAQ się też na bieżąco zmienia i ktoś sobie może o waszym serwerze wyczytać więcej informacji dzięki temu. I teraz moim zdaniem najfajniejszy feature, czyli to, że możecie swoim graczom albo ludziom, którzy akurat szukają serwera do pogrania, pokazać, co jest u was na serwerze za pomocą postów na social media. Czyli możecie wstawić jakiś filmik z YouTube'a, możecie wstawić posty z TikToka, Instagrama, Facebooka, możecie to zmieniać po prostu na bieżąco, pokazywać jakieś nowe edycje, jakieś nowe eventy, ale też możecie wybrać jakieś takie filmiki, posty reprezentacyjne, które raz wstawicie i w sumie już nie musicie tu nigdy wracać, ale dla graczy będzie się to pokazywać, a jak się to pokazuje, no to właśnie sobie luknijmy. Też posłużę się tutaj Hypixelem, czyli wybieram sobie jakiś filmik Hypixela, normalnie tam z kanału wchodzę i na przykład niech to będzie ten, kupuję sobie link z góry strony, wklejam go tutaj w pole film z YouTube. No i wstawimy od razu wszystkie inne social media, wybierzmy sobie też coś z Instagrama, czyli tu jest jakiś inny filmik z Instagrama, też po prostu kopiuję link z góry, wklejam go tutaj w pole Instagrama. Mamy jeszcze TikToka, więc też tu sobie coś wybierzemy, może to. Oczywiście tak samo to wklejamy. No i jeszcze został nam Facebook, więc akurat na Facebooku sobie wybierzemy jakąś rzecz tutaj. Klikamy trzy kropki, kopiuj link i wklejamy sobie tutaj. Teraz jeżeli odświeżymy widok naszych szczegółów serwera, no to oczywiście te posty wyświetlają nam się tutaj na dole. Także tutaj właśnie możecie umieszczać jakieś informacje dla graczy odnośnie nowych eventów, edycji, co tak naprawdę chcecie, co macie na swoich social mediach. To jest bardzo fajne, bo ludzie przeglądający serwery mogą wiedzieć coś o tym serwerze więcej niż te wypisane tryby czy wersje. Mogą tak naprawdę zobaczyć, co się dzieje na waszym serwerze, możecie tak zainteresować potencjalnych graczy, także fajnie. Też te tutaj taby są poniekąd interaktywne, także tak to wygląda, możecie sobie się z tym pobawić, zobaczyć, powklejać różne linki. Tu oczywiście też YouTube'a możemy sobie na spokojnie odpalić, pooglądać, zobaczyć. Też ktoś może przejść na wasz tutaj kanał, klikając tutaj oczywiście w tytuł filmu, tak jak to YouTube działa. No i tutaj Facebook czasem płata figle, to nie jest zależne od nas, więc jeżeli tak wam się stanie, to wtedy kopiujecie link, Wchodzicie na nowy tab, wklejacie ten link i zobaczmy, że w linku jest share, R i jakieś ID filmu, ale kiedy sobie klikniemy Enter, to to się zmienia na reel. Więc to są właśnie figle Facebooka. No i wystarczy, że ten link z reel wkleimy sobie w to miejsce, w to pole zamiast tego starego postu i teraz po odświeżeniu ten post nam się będzie normalnie wyświetlał. No, Facebook moment zmienia linki kiedy chce. Tak naprawdę oba linki są poprawne, ale jeden nie wyświetla się jako filmik. Niestety. No ale doszliśmy do momentu, że faktycznie możemy sobie ten filmik też tutaj odtworzyć. Ktoś może wejść łatwo na wasz profil i to się liczy. Jeżeli gdzieś się zgubiliście albo potrzebujecie więcej informacji o naszej stronie, możecie sobie zjechać do stopki i wybrać opcję pod stronę FAQ i tu macie różne pytania, różne odpowiedzi, to będzie cały czas aktualizowane, gotowe na wszelkie zmiany na stronie i mamy nadzieję, że odpowie to łatwo na wasze pytanka, także zachęcamy też do sprawdzania tej sekcji teraz lub na przyszłość. I tak oto zedytowaliśmy sobie nasz serwer na liście. Tak jak mówię, możecie tu zawsze wracać, aktualizować te dane, zmieniać linki do social mediów, wszystko jest do waszej dyspozycji. Jeżeli ustawiliście, dajcie nam feedback, co wam się podoba, co wam się nie podoba, może macie jakiś pomysł, co chcecie, zobaczcie na naszej liście, jaki nowy feature oprócz social mediów ma wlecieć. Piszcie w komentarzach i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki, siemanko!